Dzień dobry, panie Tomaszu.
Witam, dzień dobry.
Tomasz Erm, Konfederacja Korony Polskiej, Okręg Katowice.
Witam, witam.
Gdzie dzisiaj jesteśmy?
No jesteśmy w Katowicach.
W jakim celu się spotykamy?
No mamy pierwszą edycję Targów Książki Bez Cenzury. Ta pierwsza edycja jest pewnym eksperymentem w Katowicach. Jak wszystko pójdzie dobrze, no to będą oczywiście kolejne edycje. Jesteśmy tutaj na tyle Spodka, czyli w samym centrum Katowic, chociaż no trzeba przejść Spodek dookoła, żeby tutaj trafić.
TVN chyba zrobił dobrą promocję 2 tygodnie temu.
Nie, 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 nie. TVN nie robi dobrej promocji. TVN, robiąc tego typu akcje, dokonuje czynu nieuczciwej konkurencji, ponieważ dąży do utrudniania nam prowadzenia działalności gospodarczej i zrywania umów i jeżeli się pojawią szkody z tego tytułu, no to oczywiście TVN zostanie pozwany.
Jakich wystawców mamy dzisiaj na miejscu?
Wszystkich najważniejszych, wszystkie najważniejsze wolnościowe, konserwatywne, prawicowe wydawnictwa. Także no, wszystkie miejsca są zajęte.
Dobrze, korzystając z okazji, że jesteśmy wczoraj, brał pan udział w konferencji Konfederacji Korony Polskiej w Warszawie dotyczącej
Polexitu.
Polexitu. Dokładnie. Pan jako redaktor Najwyższego Czasu od wielu lat ostrzega polskie społeczeństwo, jeżeli chodzi o zagrożenia dotyczące Unii Europejskiej.
Tak, no.
Gdyby mógł pan powiedzieć jakieś trzy najważniejsze słowa dotyczące tematu polexitu.
Europa to jest stary kontynent, jak sama nazwa wskazuje. My zawsze byliśmy w Europie i w tej Europie będziemy, ale nie musimy być w organizacji socjalistycznej o nazwie Unia Europejska. Niestety projekt europejski, wolnościowy EWG, Europejskie Wspólnoty Gospodarcze, został przekształcony w projekt państwa Molocha. Na razie jeszcze to nie jest, powiedzmy, zamknięte w 100%, ale zbliża się do tych 100%. A ja jestem zwolennikiem niepodległości państwa polskiego w wolnej Europie. W związku z czym uważam, że powinniśmy jak najszybciej tę niepodległość odzyskać i umożliwić też odzyskanie niepodległości wszystkim innym państwom, w tym najlepiej kilkudziesięciu państwom niemieckim. Jak Niemcy składały się z kilkudziesięciu państw, to nie były pod pruskim butem i sobie pokojowo koegzystowały zarówno ze sobą, jak i z całą Europą.
Landów.
Więc zróbmy Niepodległą Polskę, zróbmy niepodległe kilkadziesiąt państw niemieckich, zróbmy niepodległą Słowację, niepodległe Czechy, niepodległe Węgry we wspólnej Europie, najlepiej oczywiście też z wolnym przepływem obywateli, nie tych, którzy próbują tutaj przyjechać z jakichś innych krajów, kapitału, idei, myśli, kultury.
Czy myśli pan, panie Tomaszu, że ta wizja zaczyna już do Polaków w ostatnich latach powolutku docierać?
Ja myślę, że powoli tak, dlatego, bo jak ja pisałem książkę, kiedyś napisałem taką książkę „Poza Unią jest życie”, bo tak nas przekonywano, że jak jest ta Unia Europejska, to jest jedyne miejsce, gdzie można żyć, a poza Unią nie ma życia. No więc napisałem taką książkę „Poza Unią też jest życie”, że to nie jest prawda, że gdzie indziej nie ma życia. No jak widać jednak i w Ameryce jest życie, i w Chinach jest życie, i w Afryce jest życie, czyli poza Unią jest życie, tak? To wtedy jeszcze nie wiedziałem, że projektanci Unii Europejskiej zmierzają w stronę no, takiej ideologii, jak to się nazywa w nauce, milenarystycznej, czyli ostrzegania przed końcem świata. No to wiele, wiele razy mieliśmy taką w historii taką sytuację, że pewnego rodzaju władza legitymizowała się przez ostrzeganie przed końcem świata, tak? No i w tej chwili mamy ideologię milenarystyczną opartą o kwestie klimatyczne, że dojdzie do jakichś tam zmian klimatu, temperatury, że będzie więcej deszczu albo więcej suszy, nie wiadomo, i to spowoduje jakieś tam zagrożenie i z tego powodu pobierane są podatki, ograniczenia, restrykcje są wprowadzane i tak dalej, i tak dalej. No to jest czyste wariactwo, bo owszem, koniec świata kiedyś nastąpi, ale kiedy on nastąpi, to nikt z nas nie wie. I nie da się przed tym ostrzec, nie da się go ani przyspieszyć, ani go zatrzymać. To wszystko są brednie, tak? Nie da się, tak jak powiedziałem, ani przyspieszyć, ani zatrzymać. Więc opowiadanie, że ktoś zatrzyma, bo zmniejszy ilość dwutlenku węgla czy coś takiego, no to jest oczywiście bzdura. No ale tego typu szaleńcy są w Unii Europejskiej, więc to tym bardziej mnie przekonuje, że trzeba z tym już powoli kończyć. A najlepiej szybko.
Czyli polityka strachu powoli zaczyna dobiegać końca. W momencie, kiedy ludzie zaczynają odczuwać ekonomiczne skutki tych wszystkich.
Znaczy, ekonomiczne skutki to jest inna sprawa, natomiast chodzi o sam sposób myślenia, tak? Jeżeli władza wokół, bo kiedyś władza w Europie w okresie EWG koncentrowała się wokół próby stworzenia wolnego obszaru dla przepływu osób, kapitału, surowców, idei. A teraz o tym już nie ma mowy. O tym już nie ma mowy. Mówi się za to, że zbliża się koniec świata i trzeba podatkować ludzi z tego powodu, że zbliża się ten koniec świata i trzeba, nie wiem, czy pan słyszał, no za 5 lat stopnieją wszystkie lodowce.
Bill Gates wycofał.
Zaleje, teraz się wycofał, ale Bill Gates nie jest z Unii Europejskiej, także on się może wycofał. Że jeszcze w dodatku Ten, woda zaleje wszystkie wyspy i tak dalej. I to już będzie koniec świata tam.
A no to takie doniesienia odnośnie zalania Wenecji w ciągu najbliższych 20, 50, 100 lat.
Tak, no więc to są jacyś chorzy ludzie. Natomiast oni niestety z tego powodu zwiększają nam pięciokrotnie ceny surowców, likwidują stabilny system energetyczny i tak dalej, i tak dalej. To się dzieje, to się dzieje, tak? Więc trzeba po prostu powiedzieć: dobra, wy jesteście chorzy psychicznie, idźcie do swojego tam jakiegoś tam zakładu i się tym zajmujcie, opowiadajcie sobie te historie, ktoś was tam wysłucha, ale ja nie mogę z tego powodu płacić. Koniec.
Jak pan myśli, jest większa szansa na polexit, czy jest większa szansa na to, że Unia Europejska wcześniej się rozpadnie?
Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że rzeczywiście Unia Europejska jest w tej chwili na granicy swojej przeżywalności, a w Polsce bardzo często było tak, że my byliśmy w ogonie różnych przemian, chociaż czasem byliśmy też troszeczkę z przodu, ale generalnie w ogonie. Więc nie jestem w stanie tu jasno powiedzieć, czy nasze hasła polexitowe uda się systemowo wprowadzić w życie, zanim ta Unia się rozpadnie. Natomiast z całą pewnością jest tak, że Unia Europejska to jest projekt o określonej trwałości i ona się prędzej czy później skończy. Natomiast państwo polskie to jest państwo już o tysiącletniej trwałości i mam nadzieję, że kolejne 1000 lat też nas czeka. A Unia Europejska chwilowo jest i to jest byt przygodny, potem jej nie będzie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia.